Like spinning in a 644. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma wake up, do damage. Join number 7, 6, 4 though. Working all night, need more though. I'ma wake up, do damage. Join number 7, 6, 4 though. Working all night, need more though. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My life is.
I witam, proszę Państwa, w odcinku w końcu z Pokemon Go. Miał być ogólnie inny odcinek, ale trochę mi się pozmieniały plany. Chciałem nagrać Spotlight na Magnemite'a, ale całkowicie zmieniłem te plany, bo coś tam mi wypadło i bardzo się cieszę, bo zaraz po Spotlightie wyszedł mega news. I po takiej części odcinka przyjemnej dla oka, czas na część odcinka, która jest przyjemna dla oka, dla ucha i nawet można powiedzieć jest wielką niespodzianką, bo wszyscy jako Ultra Unlock 3 spodziewali się Hupy i jakichś Pokemonów do tego, jakiegoś całego eventu. Niektórzy mówili o Arceusie, że to będzie właśnie ten moment. Pamiętam nawet, że Trainer Tip wspominał, że możemy też się również spodziewać powrotu Giratiny, co byłoby rozczarowaniem. A tutaj, proszę Państwa, mamy coś, czego myślę, że się nikt nie spodziewał, czyli kolejną część Pokemonów z ósmej generacji z regionu Galar. I czas powiedzieć sobie to i tamto o tym, co nas, proszę Państwa, czeka od 20 sierpnia od godziny 10 czasu lokalnego do 31 sierpnia 20 czasu <clears throat> lokalnego. A więc tak, na dziko będzie więcej Pokemonów i to jest w ogóle hit. Pierwszy raz na dziko. Galariańska Darumaka. To jest Megapox lodowy. Zajebista kontra. Naprawdę będzie na dziko, jest zajebiście. Trubbish będzie również w większej ilości na dziko i on już jest do złapania shiny, bo już był event, że Trubbish miał swój shiny debiut. Dodatkowo mamy na dziko Wolololo, czyli owce z Galar. Mamy również Skoweta, taką wiewiórę. No i oczywiście będziemy mogli je ewoluować w Dubwola albo w Greedinda, jeżeli dobrze czytam ewolucję wiewiórki.
Dodatkowo, jeżeli będziemy mieli farta, czyli <clears throat> ma być niby tego trochę mniej, będzie również do zdobycia na dziko Pokémon, który nazywa się Falinks, czyli taka można powiedzieć trochę jakby gąsienica. Tak to właśnie wygląda, ale to nie koniec jest informacji. Teraz będzie grubo. Mamy nowe shiniaki w grze z regionu Galar i to w ilościach moim zdaniem masakrycznie dużych. Stunfisk galariański, shiny. Weezing galariański, shiny. Miał galariański, shiny, czyli również Perrserker, jego ewolucja, shiny. Dodatkowo Farfetch'd galariański, shiny, czyli jego ewolucja Sirfetch'd galariański, shiny. Słowo shiny jest mega słowem w tym momencie, jeżeli chodzi o ten event. Jeżeli chodzi o jajka 7-kilometrowe, znowu mamy pełno słowa shiny. I zacznijmy od shiny. Farfetch'd, Miał, Zigzagoon, Ponyta, Stunfisk, a to, co nie jest shiny, to jest Darumaka galariańska i galariański Slowpoke. Jeżeli chodzi o rajdy, tu będzie pewna zmiana, bo mamy w regionie Galar dwie legendy i one będą zmienne i poksy, które będą dodatkowo na rajdach, również się zmienią. Więc od 20 do 26 zobaczymy, proszę Państwa, Zaciana, czyli Pokemona Fairy, wróżkowego, czyli to jest bohater wielu bitew, na polski tak to myślę tłumaczymy. No i on będzie na piątkach. On będzie na piątkach, na mega rajdach będzie Mega Beedrill, a na jedynkach będzie Unown, literka U, Slowpoke galariański oczywiście, Farfetch'd galariański, Zigzagoon galariański, na trójkach natomiast Weezing galariański, który może być shiny. Słowo shiny w tym odcinku jest zajebiste. Wszędzie jest shiny. Dodatkowo Falkins, który nie jest shiny, i Lapras, który może być shiny. Shiny, shiny, shiny. No i proszę Państwa, 26 o 10 rano następuje zmiana. Wchodzi nam na rajdy pięciogwiazdkowe, czyli na legendarne, wchodzi Zamazenta, typ Fighting. I myślę, że raczej ludzie będą chcieli posiąść dobrą Zamazentę niż dobrego Zaciana. A jeżeli chodzi o rajdy jedynki, no to zostaje Unown U. Potem mamy Miała, oczywiście galariańskiego, który może być shiny. Ponytę galariańską, która może być shiny. I Darumakę galariańską, która nie może być shiny, ale jest bardzo dobrym Pokemonem. Dodatkowo na trójkach Stunfisk galariański, który może być shiny. Falkins zostaje i coś, na co pewnie wielu graczy dalej poluje, w tym ja, bo dalej tego Pokemona w wersji shiny nie mam. Snorlax wraca na rajdy. Więc się dzieje. Więc się dzieje, proszę Państwa, naprawdę dużo. A jeżeli chodzi o mega rajdy w tym okresie, będzie to Mega Pidgeot. Na ten moment niestety nie wiem, co będzie na kolejnych dwóch spotlightach, które wiemy, że są, ale nie wiemy, jaki jeszcze będzie Pokémon.
I właśnie tutaj uważam, że na tych spotlightach będą jakieś Pokemony z regionu galeriańskiego, które mogą być shiny. Jakby była galeriańska Darumaka, też bym się nie obraził. Nie może być shiny, ale byłby to zajebisty spotlight, ale myślę, że tutaj bym trochę przesadził z oczekiwaniami i raczej czegoś takiego nie zobaczymy. No jeżeli chodzi o ten event, myślę, że naprawdę bardzo spoko. Zwłaszcza jeżeli mamy ten cały, że tak powiem, hejt, można powiedzieć pewien, no czy nie hejt, to nie jest hejt, bo hejt jest zły. Konstruktywną krytykę, jeżeli chodzi o Niantic, tak? No bo zmniejszony dystans, jeżeli chodzi o kręcenie pokestopami i ta cała reszta, która już w pewnych regionach jest, u nas to wyjdzie za miesiąc, zobaczymy. Może Niantic zmieni zdanie. Sytuacja pandemiczna dalej na świecie nie wygląda niestety dobrze. Jak wygląda, to wszyscy wiedzą z neta. Chociażby w Australii nie jest kolorowo, a Australia już to odczuła. Czytam na Twitterze, dużo ludzi jest oburzonych. Nawet czytałem dzisiaj na Twitterze jednego typa, który opisał sytuację, która była naprawdę dziwna, bo opisał swoją jakby drogę normalną na Pokemonach. Załączył zdjęcie, że żeby zrobić interakcję z tym Pokestopem i akurat tam był zespół R, który chciał zrobić, musiał wejść już na plac zabaw. I uwaga, rodzice, którzy byli tam ze swoimi dziećmi, stwierdzili, że on zagraża jakby dzieciakom, że dziwne, że facet z telefonem w ręku, czy z dwoma nawet telefonami w rękach, wchodzi na plac zabaw i nie zwraca uwagi na te dzieciaki. Tylko jest wpatrzony w telefon, robi coś na telefonach, ale rodzice uznali, że to może być potencjalne zagrożenie dla ich dzieci. Dziwna sytuacja, nie powinno być czegoś takiego. No ta sytuacja nie powinna mieć w ogóle miejsca. I ja osobiście się z czymś takim przez tyle lat Pokemon Go nie spotkałem, żeby na mnie ktoś dziwnie patrzył, że załóżmy tak jak teraz stoję i nagrywam na Politechnice, czy przechodzę przez plac zabaw, nikomu nie wadząc. No nie wiem, dziwna naprawdę sytuacja. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co uważacie o tym evencie. Czy uważacie, że Niantic cofnie to, co postanowił a propos tych zmian w Pokemon Go, zwłaszcza jeżeli chodzi o dystans kręcenia Pokestopami. Ja to mogę zamknąć, bo to już mi nie jest potrzebne. Sobie jeszcze zaraz powię Pokemony. A dlaczego w ogóle ktoś pewnie myśli, znowu Basta nagrywasz odcinek na Politechnice Gdańskiej? Zaraz okulary sobie zaraz zgniotę. Proszę Państwa, Ja odcinek nagrywam znowu na Politechnice Gdańskiej, bo raz, jest tu dużo Pokemonów, jest tu dużo Pokestopów, jest cisza i spokój. Ja mogę sobie spokojnie postawić kamerę, pogadać z wami, a raczej poprowadzić monolog, przedstawić wam informacje, pokazać moje przebitki. Niestety nic shiny na przebitkach nie było, a było parę takich opcji. No i <clears throat> mam to po drodze, jak jadę na tenisa, bo Basta robi się trochę bardziej sportowy i tak to właśnie wygląda. Więc jeszcze raz, linki są na dole w opisie, wbijajcie na Discorda, na Facebooka, na Discordzie sobie gadamy, gramy w CS-a. Ja niedługo już powinienem całkowicie ogarnąć przygotowania do, że tak powiem, mojego takiego, bo już kiedyś było bo już kiedyś na Twitchu miałem live'y, ale do takiego mojego startu na Twitchu, bo już to postanowiłem, że na YouTubie live'ów nie będzie. Ewentualnie na YouTubie mogą pojawić się live'y z terenu, typu jakiś tam spotlight czy coś, już nieraz coś takiego było. Ale ogólnie jeżeli chodzi o jakieś tam live'y z otwierania kart, Pokémon Unite czy cokolwiek, to już wszystko będzie działo się na Twitchu i myślę, że w przyszłym tygodniu taki pierwszy live ujrzy światło dzienne. Ja mam masę pomysłów w głowie, mam kolejne odcinki w głowie, wiem co nakręcić, mam odcinków do nakręcenia aż mi się wydaje do wtorku i bardzo się cieszę, że mam co kręcić i mam pomysły, bo ja w piątek po południu zaczynam weekend, sobie tutaj jadę tu i tam, ale pewnie wam pokażę, gdzie będę i jak będę odpoczywał. Ja wam życzę co? Miłego Ultra Unlock 2, bo jak wy to oglądacie, to Ultra Unlock 1 już się skończył. A raczej kończy się według, dobrze patrzę na zegarek? Tak, za 13 minut Ultra Unlock, jak to nagrywam, 1 się kończy, przed nami Ultra Unlock 2. Wy macie informację Ultra Unlock 3, więc do zobaczenia. Cześć.